Cześć, siemano, z tej strony Ratel, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Arka. Dziś ze mną jest...
Arevenes, hej!
Jak jest w tytule, oswajamy megalodony i co tu więcej powiedzieć, no jedziemy. Myślę, że oswoimy jednego i resztę tak już poza nagrywkami, ale zobaczymy, ile to się zejdzie. Jeśli będzie to za krótko, bo oswajanie jest i tak przyspieszone, to
Czekaj, co tam było? Delfin?
megalodon.
Ej, tam był, ale jeszcze coś mniejszego było obok.
A tu.
Mhm, ale nie, jest słaby. Szukamy czegoś innego.
No nie wiem, czy znajdziemy ładnego w sumie.
Znajdziemy, ja widziałam różowe.
No ale na tym serwie?
Teraz będę miała... Tak, teraz będę miała duże wymogi.
Rozglądaj się.
Mhm. O ile mogę, bo słońce tak świeci fajnie.
No dlatego staram się jak najniżej latać.
Mhm. Czekaj, coś minąłeś. Bardziej w prawo.
W prawo, a nie w lewo?
No nie!
To jak teraz?
Prosto.
Prosto.
Po prostu szybko przeleciałeś wtedy. Ale coś mi mignęło. Megalodon.
Jeszcze takie wyjaśnienie mamy Speediego, naszego pteraska, który jest najszybszym pteraskiem aktualnie, bo mamy moda, że możemy dawać w prędkość dinozaurom latającym. Czyli update, który był, jest jakby wycofany teoretycznie. Ale nie widać w sumie, że jesteśmy mega szybcy i tak, bo jesteśmy trochę obciążeni. Jakbyśmy byli obciążeni, to byśmy naprawdę byli kilka sekund w niektórych miejscach.
Jest coś pod spodem i jest chyba ładny. Ma taki...
Właśnie ciężko zobaczyć tak przez tę wodę.
Ma żółty pasek, ale... Czekaj,
No może to ten, może ten. Wiesz co, zamieńmy się. Może ty będziesz... Nie masz naprawdę Spyglassa?
No nie, nie wzięłam. Gdzieś zostawiłam w którymś dinozaurze. No dobra, leć na brzeg.
Dobra, not good. Na brzeg?
Tak. I się zamienimy, tak? Ja będę...
Nie, ale po co? <laughs>
No to kurde, no to wracaj tam.
A co, jednak bierzemy go?
No czemu mamy nie brać?
Bo on jest tak trochę ciężko dostępny.
A szukamy łatwiejszego, tak?
No, no nie wiem, czy nam się uda.
No, dobra, faktycznie.
Uuuu, przepraszam.
Coś...
Prawie za nisko, prawie cię spuściłem do wody, bo tak nisko się obniżyłem.
Ach. Mm. Dobra, szukamy innego, bo faktycznie jest daleko od brzegu.
Dobra, to ten?
A ty mnie z wody nie złapiesz.
No, znaczy nie wiem, można spróbować.
Nie dasz rady.
Wylecimy na otwarty ocean i cię zrzucę i zobaczymy.
<laughs> Nie, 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 dziękuję.
Myślę, że to jest dobry pomysł.
Dziękuję bardzo.
Uważam to za jak najbardziej dobry pomysł. Pamiętam, że tu był rekin w zatoce, ale może się mylę i to było na mięsożernych wyspie.
A ja nie.
Bo to jest wyspa roślinożerców, ale chyba nie ma. Chyba nie ma.
Nie no, że wcześniej były grupy.
Gdzie była ta wyspa mięsożerców? A wyspa mięs... Dobra, wiem, gdzie jest wyspa mięsożerców, trochę dalej jest. Możemy tam na tą wyspę, to w okolicach powinno być dużo megalodonów, ze względu na to, jaka to wyspa.
Ej, tu był jakiś. Mhm, i tutaj na dole.
Gdzie tutaj? Ja nic nie widzę.
Czekaj, trochę do przodu bardziej. Minęliśmy jakiegoś przed chwilą.
Jakim cudem ty to widzisz?
No mówię ci, że minęliśmy. 100%.
Ale gdzie? Ale w sensie nie teraz, tak?
Był taki szarawy.
Bo ty złe info dajesz.
No teraz.
O nie!
No
<laughs> Delfin, uwaga!
właśnie o tych mówiłam ty.
<laughs> Delfin.
O, właśnie tutaj były dwa rekiny.
No widzisz, można sprawdzić jej wygląd teraz dzięki mnie.
Mhm. <laughs>
Znaczy nie dzięki mnie, a dzięki mojemu sposobowi.
Mhm.
Widzę jednego rekina, <laughs> drugi to delfin. A tam jest drugi rekin jeszcze.
No.
Ale te kolory to tak nie widzę ich nawet dobrze w tej wodzie. 225% ma obrażeń tamten w ogóle, więc grubo.
Mm. Że tak daleko od brzegu.
Znaczy tu
Musielibyśmy razem strzelać właśnie, żeby go...
jakoś damy radę, tylko czy...
Ja nie widzę koloru, ale chyba ma słabe kolory.
No to lecimy stąd, bo on jest czysto teoretycznie najbardziej opłacalny. Ma najwięcej obrażeń i jest łatwiej i płynie prosto na nas.
Ej, płynie... Dobrze.
Nie wpłynie na tą mieliznę, nie ma szans.
Wiem. Wiem.
Jego kolory to szarawe.
Mhm. To nie. Puścimy sobie.
Dobra, to lećmy dalej.
No.
Nigdy więcej.
<laughs> No przez to, że się zacząłem rozglądać.
W taki sposób. Dobra.
To przez to, że się zacząłem rozglądać, gdzie on jest, to za nisko zleciałem.
Jasne. Tłumacz się. Dobra, dobra, tłumacz się.
No się zaraz spuszczę.
Ej, na dole coś jest. Znowu był tutaj na mieliźnie. O.
O, tu jest jakiś kolorowy.
No. Strzelać?
No spoko, puszczę cię.
Czekaj, czekaj! No!
Co?
Ja mogłam przecież strzelić strzałką.
Jeszcze agro by stracił, szkoda.
Powiedz. Mhm.
Dobra, zaczynamy?
No, zaczęłam.
Oluju, niech pan nie wpływa tutaj za bardzo, bo <laughs> pan zginie od braku tego, wody zaraz. Jak roślinka. Czy on ucieka?
Ej, on już ucieka chyba.
Będę kontrolować. Nie, nie ucieka, on po prostu jakby nie jesteśmy dla niego dostępni, to on traci to agro. <coughs> W ogóle to mam bardzo mało torporu.
No, moim zdaniem on już ucieka.
A powiedzieć ci, ile ma torporu, <laughs> żebyś uwierzyła, że nie?
Dobra, nie. Tam też jest dalej rekin jakiś, ale słabszy chyba.
Ma 1000 na 7700.
Mhm. Może tyle wystarczyło, patrz jak daleko odpłynął.
No, płynie sobie, bo nie może się do nas dostać.
Mm.
No i my go nie weźmiemy, no.
I po rekinie.
Tak.
Nie, czekaj, może tu wróci. Wraca, płynie prosto.
Musimy być na tym miejscu, gdzie jesteśmy, bo dalej nie wpłynie, to strzelaj mu w pysk.
No.
A, no i nie płynie na nas.
Płaszczka go zaczepia? Nie. Ech, energia schodzi.
No. Znaczy ja tam nie używam energii. <laughs> Za bardzo. Tylko ten tlen się wynurzam co chwilę, żeby go naładować.
No to wynurzać to też, ale... Dobra, płynę.
No nie mogę go złapać w ogóle.
Płynę na brzeg.
Odpuszczamy.
Znaczy muszę energię sobie. Ale delfinki atakują. A tam dalej jest na mieliźnie jakiś rekin jeszcze. Tutaj widzisz, gdzie ja jestem?
Nie, właśnie dlatego mówię tylko, że widzę jakiegoś rekina.
Teraz jestem na tym, płynę.
Tu są dwa rekiny pode mną.
No właśnie tam patrzyłam. O, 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 ten, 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 ten.
Ten zaraz zginie!
<laughs>
Co ty robisz, chłopie?
Strzelam do niego.
Ja z pistoletu, bo mam mało tych strzałek normalnie.
Ty, następny.
What the fuck? Co tu się dzieje?
<laughs>
Ej, nie, stój, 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 mordo!
Ej, najpierw ten, co jest... Ten mi już chyba będzie... O nie. Ej, atakuje mnie, pomóż mi, pomóż mi!
No strzelam, co ja mogę!
Ja też.
Strzelam z pistoletu, bo idealnie ten.
Ała, ała!
Co tu się dzieje? Jula!
Ale nie do tego, nie do tego, nie do tego!
No ale on <laughs> jest bliżej.
Ja do tamtego! Ale dobra, do tego teraz.
O, to się zmieniło. Kurna.
Oj, uciekł.
Ten ma dużo strzałek w sobie, do którego strzelaliśmy.
Kurde, kurde, strzelaj, strzelaj dalej.
Go, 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 go.
Ja już tracę.
Nie stosuj się do zasady. Tylko napieprzaj.
Do tego strzelałam wtedy.
Stój, stój, stój! <laughs> Zatrzymaj się, już brzeg jest, stój!
Do tego wtedy strzelałam. Strzelaj dalej. Trochę mu wbiłam wtedy. Oj, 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 oj! Ratunku! Ej, co jest?
Piątka, ile on ma, ile on ma, ile on ma? Jeszcze 2000 około.
No.
6.
Ej, bo on już trochę...
Spokojnie, spokojnie, mamy go. Ja strzelam z pistoletu, więcej torporu mu załaduję.
Strzelam. Ja strzelam temu.
Co tu się... Ej, ten megalodon go zeżre zaraz chyba.
Z kuszy strzelam.
On śpi chyba.
Tak.
Ej, a ten drugi, co tu się dzieje w ogóle?
Dajesz w niego, dajesz w drugiego, dajesz, bo on na mnie płynie.
Ark zbagowana gra, polecam.
Ej, nie mam już... Czekaj, może ze strzałek, ze strzałek.
Aaaa!
Ze strzałek udaję.
Nie masz już kuszy?
Ze strzałek.
Czemu on tak śpi do góry? Te rekiny są nienormalne.
<laughs> Dobra, daję ze strzałek. Ty, patrz, jak on płynie fajnie.
Dobra, mamy go.
<laughs>
Rekinami polecimy po olej pewnie poza nagrywkami jeszcze,
Ej, patrz, jak on śmiesznie krąży. Nie no, super.
żeby się bardziej uprzemysłowić. <laughs> Świetne. Jakby tak rekiny pływały, to by naprawdę było grubo. Ile ty możesz?
Oj. Masz strzałki?
Ta. Czemu tu jest kolejny megalodon? Dobra, śpi.
Dobrze. Nie, zostaw tamtego, bo mu nabijesz... Czekaj, zobaczę, czy tamten faktycznie śpi, czy on nie żyje, bo nie mam pojęcia.
<laughs> W sumie ciężko stwierdzić, ale nie, no on śpi.
<laughs> Co nie?
Bo on wydawał dźwięki jak ten.
Ty, on śpi, ale ma mało zdrowia.
Jaki to...
Dobra, masz jakąś rybę czy coś?
Nie, zaraz megalodona możemy tego ubić, chodź.
Dobra, ale ja już nie mam, nie mogę strzelać w... A nie, czekaj, jeszcze mam trochę.
Wiem, ubijemy go piką.
<laughs> Dobra, to już...
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, bo ja mam słabo...
Czekaj, ja muszę sobie pikę nałożyć. Dobra, dwójka.
Urła!
Już mam.
Brać gnoja!
Ale ja jestem obciążona, więc płynę jak płynę, nie?
Gdzie ty płyniesz, gnoju?
Wiesz co, ja już wolę rybę upolować.
No, on gdzieś na głębiny ucieka, gnój.
No, wezmę zwykłą rybę po prostu.
Ale strzałek potraciłem normalnych. Dobrze, że miałem chociaż trochę, bo nie przygotowywałem się na zabijanie.
No. Ale kurde, takie, to było mistrzowskie oswajanie i w ogóle jak one krążyły, to to było zarąbiste, jak na głowie sobie breakdance robiły.
<laughs> Nie wiem, Ark to powalona gra. Tak naprawdę udało nam się na luzie ich oswajać dzięki szczęściu. No nie, zepsuły mi chitynowy pancerz.
Mm.
Dilo zepsuły. O, fajnie, stoję sobie na megalodonie.
Ja strasznie szybko tracę jedzenie.
Ty patrz co, gdzie ja jestem!
Czekaj, zaraz.
Zdobyłem ogon.
<laughs> Już płynę z jedzeniem. Ty może byś też coś pozbierała, nie?
Zebrałem dilo. Wsadziłem megalodonowi.
Mm. Weź ty rybą lepiej karmić.
Co za różnica? <laughs> Mamy przyspieszone oswajanie.
Mm. Dobra, to temu wsadzę.
Dobra, jak wysoko mogę wejść?
Jak się czujesz? Jak się czujesz teraz?
<laughs> Nie wiem, jak wysoko mogę wejść.
Ja jestem na tym.
A.
Ej, to jest samica czy samiec?
U mnie samiec.
O, ja mam samicę.
Świetnie.
Super. Jeszcze nawet ładne się nam trafiły.
No ale poszukamy jeszcze ładnych kolorów, ładniejszych jakichś.
No.
Ty, nie mogę wyżej... O! Nie mogę wyżej wejść, ale mam plan B.
Mm.
Gdzie to jest?
Nie.
Gdzie to jest? O, cyk.
Nie, nie chcesz się chyba.
Cyk! <laughs> Zdobędziemy ten ogon!
Mm.
A jaj, panie kapitanie.
Nienormalne.
Właśnie, chyba nie wspominałem, mamy moda na jetpack. Bardzo polecam, używa się go pilotem. Znaczy korzysta się z niego w taki sposób, że prawym przyciskiem myszy odpalamy go. A i drugi raz po kliknięciu już go wyłączamy.
No u mnie pilot nie działa.
Naprawia się jetpack benzyną. No ale ty masz coś dziwnego, ojcyk. O nie! O nie, nie udało się. Ten ogon jest ten. Tekstury tam nie działają na nim. Smutno.
Mamy jakiekolwiek siodło?
No, w bazie. Bo one ważą za dużo.
Mhm.
No 20 kg Speedy nie dał rady tego nieść. Dobra, robimy Therizinozaura w dzisiejszym odcinku Megalodony i Therizinozaury podano do stołu, go!
Jest. Ja pierniczę, on musiałby zejść do tamtej. Wiesz, że to nas zabije na raz?
Wow! Leć, leć do Megalodonów. Co on klepie?
Mhm. Co?
Nie wiem. O nie.
Leci za mną dalej, czy nie?
Za mną. Strzelaj, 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 strzelaj. Czemu mi K nie działa? Nie mogę spojrzeć co...
Zanim ja przeładuję, to wiesz co?
<laughs> O, diplo, diplo, lolololol.
No, zaangażowałam go troszeczkę.
O nie, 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 o nie!
Trafiłam!
<laughs> Boję się.
Trafiłam! Jakbym go tam nie brała do nich.
Dostał.
Ej, ja bym go zagoniła do kanionu.
Po co?
No, bo potem możesz z wysokości do niego strzelać.
Już za późno.
No, zauważyłam, nie bierz go do rekinów!
No to pomóż mi. Ja nie daję rady.
Oho, dobra, wziął mnie.
Dobra, lecę w twoją stronę. Może cię kiedyś dogonię.
Ja lecę do kanionu. Nawet nie mogę się obejrzeć za siebie. Widzisz, co ja robię?
Możesz się obejrzeć, jest o wiele dalej od ciebie już.
Dobra. Lecę do kanionu. Tylko musiałbyś go...
Dobra, dostał strzała. O nie!
Co ty zrobiłeś?
Ratuj się, kto może!
Co ty zrobiłeś?
Strzeliłem mu w zad.
<laughs> Do kanionu, Ratel!
Gdzie on jest?
Za mną leci chyba.
Czemu ja słyszę muzykę?
Teraz go nie widzę.
On ucieka chyba.
No nie wiem.
On ucieka, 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 ma mało torporu. Go, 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 go.
O, dobra, idę.
Jezu, ja się boję podejść, on tak manewruje.
Nie, ja tu jestem, ratunku! Jeszcze Dilo mnie atakują.
Mało torporu ma, spokojnie. A nie, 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 nie!
Dobra, dałam, strzeliłam chyba ja!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj! 2000 ma tylko! <laughs> Fake info! O nie!
Co to? Żartował sobie z tym, biegnie dalej za mną, czy nie?
Za mną! <laughs>
Co to miało być w ogóle, co?
Ja nie wiem, nagle zaczął uciekać, a teraz się nawrócił. Miał 2000. Myślałem, że ma więcej, skoro tak ucieka i ucieka i ucieka i ucieka i ucieka.
Tytuł odcinka, ten dinozaur się nawrócił.
Nawrócił się na drogę.
Leci za mną, uciekam. Ja już jestem na hicie.
Za mną też spokojnie. Dobrze, o nie, Diplodok, zabiłeś mnie! Ej, czekaj, mam pomysł. Weź go przytrzymaj na siebie.
Mhm. Staram się, nie wiem na ile pobiegnie za mną.
Kurna, za mną leć. Mam jetpack, mogę z góry strzelać.
O, ja też mam!
Właśnie, dlatego chcę to teraz szybko ogarnąć. Pilot, pilot, pilot. Dobra, jestem.
Ty kurde, że my tego nie użyliśmy wcześniej.
Także wiecie już. O nie, nie mogę jeść. No, jak jestem... Dobra, proszę cię o zmianę.
Ruszę się bardzo. Lecę tam. Dobra, trafiłam.
O kurwa, jak ja nie potrafię strzelać na tym jetpacku.
To jestem głodna. Coś jest z tym zdrowiem.
Ja też!
Nie wiem, o co chodzi.
Mógłby za tobą polecieć, ja bym się najadł i wtedy byśmy się zmienili i ty byś się najadła.
Wcześniej... Ej, ty się nie dawaj, nie?
Nie dałem się.
Raptor, raptor!
O, raptor się daje.
Dobra, już zabiję. Cholera, teraz boję się strzelać, bo się... Dobra.
Au. Nie, nie zabija na hita. <laughs>
Na hita nie, bo mnie już dwa razy trafił.
O, słodko. Dobra, ja muszę coś zjeść.
Do cholery, on się tak rusza. Uważaj, uważaj, uważaj. O, dobra, dobra.
Spokojnie.
Skupił się na tobie. Ja będę strzelać. O nie! Cholery jasnej.
Dobra, ile on ma już tego? 5000 z 8, ale mu to szybko spada.
Ej, jemu bardzo szybko to spada też, nie?
No właśnie.
No do cholery, on się tak rusza.
No podlatuj bliżej po prostu.
Staram się.
O!
Dobrze.
Wow, dobrze, zaklinowała się już drugi raz.
Okej. Okej.
O nie.
O, weszło. Ładnie.
Nie dam ci się, dziadzie.
Ej, bo stanąłeś mi na drodze i nie mogę strzelić.
Strzelaj do mnie. Strzelaj do Polaka.
Strzeliłam, dobra, udało się.
Strzeliłam, dobrze, nazistko.
Uważaj, raptor!
No kurna, co jest z tymi? Zajmij się nim, poczekaj.
Ja się boję o niego, bo jeśli raptor go zaatakuje, to... Ty, ja zaraz życie stracę przez głód.
Śpi! Przy Dilo!
Dobrze, dobrze!
Dilo jest w nim!
Nie!
What? Dobra, nie zaatakował go.
Ej, weź go zabij.
What the fuck, co tu się dzieje?
<laughs> Dobra, ja strzelam do Dilo. Dobra.
Dobra, udało się.
Ej, nie ma żadnych raptorów?
Są. W okolicy.
Dobra, na razie jest bezpiecznie. <clears throat> Trzeba będzie coś zjeść. Ty, na serio to za szybko spada. A i właśnie jemu będzie bardzo szybko spadał głód.
Czemu ja nie mogę wziąć kilofa? Kilofu.
Znaczy, Boże, nie, narkotyki.
Nie wiem.
Trzeba mu podawać cały czas. Już mu daję. Ej, Dilo gdzieś, albo kompi. Kompi chyba.
Co mi się stało? What the fuck?
Kompi mam tu. Teraz nawet głupie kompi mnie zabije. Ty, kompi mnie zabije.
Kurna! Do góry! <laughs> Co tu się dzieje?
Gin!
Kurna.
Poczwaro!
Jeszcze Dilo.
Dilo...
Strzelam.
Nie możesz zabić Dilo, ile to masz? O!
Za mało. Ja wciąż nie jadłam, no.
Ja nie żyję prawie.
Ja też właśnie, zaraz zginę. No serio.
Najedź się w końcu.
Nie mogę. Staram się pomóc.
Mówiłem, weź mięso. A po co ty do niego strzelasz w ogóle? <laughs> Idź jeść.
Żeby ci pomóc.
Zostaw tego raptora, chciałem go uśpić, żeby nie zagrażał.
Ale kompi mnie goniły i kompi mnie zabije.
Chodź do rekinów. <laughs> Zostaw kompi.
Jestem na hita. Ej, ale ten dinozaur, zajmij się nim.
<laughs>
On bardzo szybko traci narkobery. Torpor.
No to... Ile on ma? Jeszcze ma.
Dałam mu jedzenie, daj mu jakieś jagódki ewentualnie jeszcze.
Toż ma narkotyk, wsadziłaś mu.
Dobra, on je w ogóle?
Czemu dałaś mu mięso? <laughs> Nie je mięsa.
No bo on chyba je, nie wiem. On jest wszystkożerny chyba, nie?
<laughs> Nie, nie, nie je.
<laughs> Dobra, daj mu
To nie świnia.
<laughs> Nie, czekaj, bo jeszcze inny taki duży miał.
Ja pierdyle. Nie, trzymajcie mnie, co to ona robi?
Dobra, wiem, to i tamta... <laughs> No nie miałam też czasu, no.
Dobra, megalodony już są gotowe?
Zaraz, muszę coś zjeść, bo zginę.
Lecę tam. Co tu się zadziało, moi drodzy? O Jezu. Ark naprawdę potrafi rozbudzić każdego.
Te.
Ja już jestem głodny. Niedobrze.
Ja też. Ty, ja cały czas tracę, nie mogę się najeść.
<laughs> Było wziąć mięsko ode mnie.
Ej, ale nigdy nie było tak, że to tak szybko spadało. Ja zjadłam 19 mięsa i już mi spadło w ciągu kilku minut.
Dobra, dobra, nie zjadłaś 19. <laughs> Ej, chodź tu, megalodon się oswoi zaraz.
Zjadłam! Super.
Chodź szybko, chodź szybko, chodź szybko.
Zginę, ale tam dolecę, no.
Dobrze, o to chodzi.
No właśnie nie wiem, czy dobrze.
<laughs> Chodź tu.
Lecę tam.
Najedź się do syta.
Mhm, chciałabym.
No to wsadzę ci jeszcze dwa staki mięsa. Widzisz, dobrze, że wziąłem tyle na wyprawę. Wiedziałem, że tak będzie.
Ale nie, to jest aż przesadnie.
<laughs>
Ty coś zmieniłeś w ustawieniach.
Nie.
No ale musisz to zmienić w takim razie, no bo za szybko to schodzi.
1.0 jest standardowe.
Wcześniej tak nie było.
To samo masz na swoim serwerze.
Wcześniej tak nie było.
<laughs> Chodź tu szybko. Gdzie ty jesteś?
Jestem tu. No, przed tobą.
Nie macie. O, straciłeś spodnie i buty.
Mhm.
Jakim cudem?
Wiesz co, dostałam.
Przez kompi?
Dobra, ile to musi jeszcze spaść? Do 50 <coughs> chyba. Dobrze, że szybko głodnieje.
Mhm. Tak, do 50.
Co tam wcinasz znowu? Się pasiesz.
Cokolwiek, żebym nie zginęła. Weź ty.
<laughs> Dobra, oswoiliśmy tego, jeszcze idziemy po tamtego i widzimy się za chwilę. No i elegancko.